Ha! Aż ja nazwałem swoją świnkę Popek.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Zanim byli sławni. Pod innymi filmami pisaliście, że chcecie zobaczyć Roberta Burneikę, więc to o nim będzie dzisiejszy odcinek. Napiszcie w komentarzach pod filmem, kogo chcecie zobaczyć następnym razem. Zanim Robert Burneika został hardkorowym koksem, zanim zaczął walczyć w M M A, zanim został celebrytą. Robert Burneika urodził się ósmego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku w Olita na Litwie, gdzie dorastał z rodzicami i bratem. W dzieciństwie pomagał ojcu w warsztacie samochodowym. Zrozumiał wtedy, że to nie jest życie, jakiego chciałby dla siebie. Jako dziecko oglądał film z Arnoldem Schwarzeneggerem i stwierdził, że chce być taki jak on. To dzięki niemu w Burneice zrodziła się miłość do kulturystyki i w wieku czternastu lat zaczął ćwiczyć w skonstruowanej na strychu siłowni. Na siłowni spędzał dużo czasu i jako nastolatek gabarytami przewyższał wielu starszych kolegów. W wieku osiemnastu lat Robert przeniósł się na profesjonalną siłownię, która stała się jego drugim domem, a rok później wystartował w Mistrzostwach Litwy w kulturystyce, gdzie zajął piąte miejsce. Burneika w wieku dwudziestu lat wyciskał sto osiemdziesiąt cztery kilo. Kiedy miał dwadzieścia jeden lat, wyemigrował do Connecticut w Stanach Zjednoczonych. Pracował tam z Polakami, którzy nauczyli go języka polskiego. W dwa tysiące trzecim roku ożenił się z Katrin, która posiada polskie korzenie. W Stanach próbował swoich sił w zawodach strongmanów, jednak stwierdził, że to nie sport dla niego i wrócił do kulturystyki. Burneika zakwalifikował się do zawodów ogólnokrajowych w Stanach, jednak nie mógł w nich wystartować, ponieważ nie posiadał amerykańskiego obywatelstwa. W dwa tysiące ósmym roku przeprowadził się do Las Vegas i już z amerykańskim obywatelstwem mógł startować w zawodach, gdzie szło mu całkiem dobrze. W dwa tysiące dziesiątym roku zdobył kartę federacji I F B B, która umożliwia mu między innymi startowanie w zawodach mister Olympia. W Polsce Burneika zasłynął głównie dzięki filmikom zachęcającym do trenowania kulturystyki, które zamieszczał w serwisie YouTube
O, mamy stejki tutaj.
oraz dzięki programowi Nie ma lipy emitowanym w T V N Turbo w dwa tysiące jedenastym roku. No a resztę historii już znacie, bo to jest Zanim byli sławni. Zapraszam też Was na mój inny kanał, gdzie tworzę zupełnie inny content. Link do niego znajdziecie na samej górze opisu. Shoutout dzisiejszego odcinka idzie dla Bertons Here, dzięki stary za suba i dzwoneczek i pozdrowienia dla Ciebie. A jeżeli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować mojego kanału i napisać w komentarzach, kogo chcecie zobaczyć następnym razem.